Kurwa.
Sniper ready. Give me.
W drużynie przeciwnej Irithel, Floryn, Chu, Gatotkaca oraz Karina, w naszej drużynie Clint, Xborg, Kadita, Johnson oraz Freya. No i dobra, generalnie sprawa wygląda w ten sposób, że przeciwnicy banują mi Lesley, nie wiem dlaczego, jakby to była jakaś silna postać, a Lesley nie jest wcale tak OP postacią, jeżeli się nie nafiduje, zresztą jak każdy marksman. Uważam, że Clint jest silniejszą postacią, więc nie wiem, dlaczego ludzie Clinta nie banują, a banują Lesley, no ale spoko, niech i tak będzie. Zawsze pod górkę oczywiście, jeżeli gdzieś idziesz do jakiegoś celu, to zawsze masz pod górkę. Nie zamierzam tracić czasu, żeby tutaj nie nagrywać między innymi odcinka, bo no jeżeli nie chciałbym nagrywać tego odcinka, to straciłbym kolejne około pół godzinki, to jest dużo, nie chcę sobie na to pozwolić, tak to ujmę. No i sprawa wygląda w ten sposób, że mam na plecach Gatotkacę, No i nagrywam Clinta, ponieważ zbanowali mi Lesley, okej? Okej, dobra. Mam dwóch przeciwników, teraz się skupiam, bo chciałbym też zebrać przede wszystkim farmy dużo. Jednak ta farma jest dla mnie istotna, ponieważ Clint no szczególnie po dwóch przedmiotach zaczyna działać. Wbijamy się w nich na pełnej. Jest First Blood. Jest kolejny kill dla naszej drużyny. No i pięknie, zajebisty początek. I to się właśnie dzieje, kiedy banujecie mi Lesley. Przestańcie banować mi Lesley. Ludzie, ludzie, don't ban Lesley. Lesley is not that strong to ban her. Ok? Więc nie banujcie Lesley, banujcie Clinta, banujcie, nie wiem, Irithel czy cokolwiek innego. Ucieknę? Ucieknę, dobra. Ja wycofam się z... To uciekłem. <laughs> Ale mam najwięcej golda w grze i to mi się podoba. Mam więcej niż Irithel, a Irithel u nich ma najwięcej. Mam 200 golda więcej niż Irithel, więc to jest świetna informacja. Pomimo tego deada, którego złapałem, na Gold Page trochę nadrobiłem. Więc spoko, fajnie to wygląda. Mam już ulta, więc mogę zacząć tutaj fajnie grywać. Nie wiem, gdzie jest Irithel. Oberwała dosyć mocno, pomimo tego, że użyła ulta na mnie. Udało mi się ją zestunować z mojej boli i to jest świetna informacja. Fajnie to wyglądało. No i ciśniemy dalej. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. A tutaj te odcinki teraz będą wpadać, tak ci powiem, że głównie z Lesley, Clinta i od A do Z. No bo jeżeli banują mi Lesley, to ja chcę sobie podbijać rangę, żeby zdobywać więcej punktów, co nie? Bo wiesz, im wyższą masz rangę, tym więcej punktów MMR zdobywasz, tak na dobrą sprawę.
Ona ma bardzo często szybko tego ulta. Bardzo szybko ma tego ulta Irithel, więc trzeba na nią troszeczkę uważać. No i przede wszystkim z boli ją tłuc, tak? No i farmy nie odstawiać. Mieć więcej farmy niż Irithel. To jest taki nasz priorytet. Teraz nie wiem, gdzie ona jest, ale mam tutaj Johnsona, fighter playera. Czemu akurat teraz sobie poszedłeś, Johnson? Zestunują. Johnson, why? Irithel powiedziałaby Leo, why? Leo. Dobra. Irithel już ma troszeczkę więcej golda ode mnie. To mnie odrobinkę martwi. Nie jakoś mocno, bo nie ma tego golda nie wiadomo ile, ale troszeczkę. I bierzemy żółwia od razu, jest double kill.
What the folks do?
No i pięknie, no i pięknie, jest żółw, jest double kill. Fajnie tutaj akcja wyglądała. No i zobacz, jeżeli grasz z drużyną Virtual Squad, to jest od razu inaczej niż z randomami. Pomimo tego, że się nie komunikujemy, ok? To i tak zobacz, jak tutaj pięknie, fajnie wygląda giereczka. Ok, wezmę sobie Gold Craba. Nie, nie wezmę Gold Craba, bo jest to już Gatotkaca. Ok, teraz pora flickerować stąd jak najszybciej. Ale Johnson prawie wleciał. <laughs> Prawie dobrze, prawie ci się udało. Fighter player. No ale nie tym razem, ręką gadżeta. Jest Irithel tutaj jeszcze. Tfu. Oj. Chciałem powiedzieć, że jest tutaj Irithel, ale chodziło mi o Floryn oczywiście. Dobra, mam mało HP, dobrze będzie się wycofać, zregenerować HP i manę. Podrzucisz mnie, Johnson, na bota? Kadita już się tam wbił. O, dawaj, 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 dawaj. Pięknie. Dobrze, Johnson. Zajebiście. I to była fajna akcja. Cofka. Regeneracja HP. Albo może nawet nie. Może jakiś regenik tutaj mały? No zobacz, nawet nie ma potrzeby się wycofywać, więc jazda, puszujemy bota, bo jako marksman powinienem puszować.
Oj, to jest dobre zagranie. To jest dobre zagranie. O, proszę, kto tutaj leci? Oj, teraz dałem się złapać niestety. Jazda Johnson na żółwia. Może nie na żółwia, w sumie sam nie wiem. Dawaj Johnson, lecisz na Irithel. Tylko nie zabij mnie, mordko. Dobra, lecisz na Freję, zabijmy Freję. Mniejsza. Johnson, serio? <laughs> Dobra, ej, Gatotkaca to jest. Okej, udało mi się przeżyć. To jest wyczyn. I nasz tank przejął agro. To jest też spoko opcja. Jestem w złym miejscu trochę. Nie wiem, czemu Freya tutaj do nas nie idzie. Udało się zabić. Freya dopiero zaczyna schodzić. To jest fenomen. Freya nie jest w naszej drużynie Virtual Squad, co widać zresztą. No i Irithel spuszowała bota niestety. Nie Irithel, sorry, Karina. Pchniemy ich na midzie trochę? Dobrze, zobacz. To już są obrażenia. To już są obrażenia od Clint'a. O nie! No nie, no nie z Kariną, nie z Kariną. Kiedy Karina wbija z ulta, to Soulson może tylko modlić się, żeby spudłowała tego ulta. A ciężko spudłować Kariną ulta. Rose Gold Meteor, moi drodzy. Rose Gold Meteor jest w tej grze must have dla mnie. Jak ja widzę, co ze mną robi Karina, no to obawiam się, że ten Rose Gold Meteor to jest itemek must have niestety. Lecę na bota, tam jest sporo farmy. Plus Gold Crab. To jest zawsze spoko. Mam nadzieję, że tutaj Karinka nie przyjdzie, bo jeszcze nie mam Rose Gold Meteora zbudowane. Więc fajnie by było, gdyby jednak Kariny tutaj nie było. Na szczęście mam Flickera i drugą umiejętność, więc jestem w stanie w miarę bezpiecznie uciec. Karina jest na midzie i to jest spoko. Spuszowałem trochę botka, wziąłem farmę i lecę na mida wspomóc, ponieważ Karina jest dosyć mocno obita. Generalnie przeciwnicy są obici mocno, ale nasza drużyna nie przeżyła tam. Przeżyję? Przeżyłem. Ale już zajebiście. Dobra, jazda z nimi dalej. Dobrze. Oj, Karina leci. Wycofajmy się, bo Karina mnie ściągnie, po prostu ja spłynę jak ciepłe bułeczki w McDonaldzie. Nie wiem, czy tam mają ciepłe bułeczki. Mają wszystkie ciepłe bułeczki w sumie, bo oni tam robią w McDonaldzie kanapeczki ciepłe, więc mają same ciepłe bułeczki, nieważne. Dobra. 500 golda brakuje do Rose Gold Meteor. 500, no 200 golda, 300 golda brakuje do Rose Gold Meteor i to jest spoko. Być może fajnie byłoby się zgrupować przy Lordzie gdzieś.
No Karina już jest, zobacz. To jest właśnie to. Ja z Kariną nie mam... Karina jak mi wchodzi na plecy, ja nie mam nic do powiedzenia. Ja potrzebuję obstawy, żeby Karina we mnie nie mogła wlecieć tak łatwo. Tutaj tej obstawy nie miałem. Nie spodziewałem się Kariny. Spodziewałem się Czuła i Gatotkacy, ale nie Kariny niestety. Znowu jest ciężki meczek. No ale nic dziwnego. Mythical Honor i 30 ponad 8. Ponad 35 gwiazdek, tak? 37. Po tej grze będzie prawdopodobnie 38. Okej, coś zabijam. Oni na bardzo dużym low przeżyli, że tak powiem. Niestety Karina wciąż żyje. Karina jest na midzie. Przeciwnicy uciekli. Ja wycofam się zregenerować HP i manę. A za chwilę będzie Malefic Roar, więc będą większe obrażenia w tanków po prostu wchodzić, ok? Więc bądźmy spokojnej głowy. Oj, przyciągnął mnie. Oj. Oj! Ta Karina tutaj jest jeszcze. No ta Karina się tam czai, co? Strasznie się czai, dobra. Regen. Przyjął nas na midzie. Oj, oj, oj. Ej, przeżyłem. Zajebiście, dobra. Ja wracam bronić, bo nas miniony spuszują i przegramy. Mam nadzieję, że moja drużyna tam coś ogra. Przeciwnicy zrobili lorda? O nie. Szkoda, fajnie byłoby, gdybyśmy my zrobili lorda. No i szkoda, że ja muszę defować, bo ja bym tam z Karinę... Chociaż moja drużyna sobie radzi chyba całkiem nieźle. No nie radzi sobie moja drużyna nieźle. Kurde, zostałem sam i ja muszę defować. Dobra, stracimy mida, prawdopodobnie. Dobra, wstaje już Kadita. Nie mogę umrzeć, sorry, ten flicker był potrzebny, niezbędny wręcz bym powiedział. Jest tutaj Lord, trzeba go wybronić. Dobra, i mid jest obroniony, bot jest obroniony. Kurde, no teraz to Karina ma mało HP, ale co my możemy dalej zrobić? No nie bardzo, tak nic chyba trochę, co? Dobra, mam full builda, niestety, full build. Niestety, bo chciałbym kupić sobie Wind of Nature, ale go nie kupię.
Tą Karinę, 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 Karinę. No nie, no i właśnie tutaj Windchant by mi się przydał. Tutaj by mi się przydał Windchant, ale obawiam się, że to jest przegrana gierka tym razem. Niestety tak. Fajna, ale przegrana. Dobrzy przeciwnicy. Niestety. Lecimy do kolejnej. Drugi mecz Clintem pozostał ze mną w drużynie Sivi i Htao, a w naszej drużynie posiadamy postaci takie jak Clint, Novaria, Franco, Guinevere oraz Saber. U przeciwników Angela, Link, Brody, Valir oraz Dyrroth. Angela i Link to jest świetne combo i obawiam się, co będą w stanie wspólnie zrobić. No i dobrze, jesteśmy na Gold Lane. Pora tutaj trochę farmić. Gram przeciwko Brodiemu. Powinno być całkiem spoko, tym bardziej, że gram Clintem. Wbrew pozorom, Clint wydaje mi się troszeczkę silniejszą postacią niż Lesley. Nie wiem, być może mam złe wrażenie, ale Clint wydaje mi się, że jest w stanie zrobić więcej niż Lesley, po prostu. Zobacz, jak tutaj Brody obrywa. Brody nie oberwałby tyle, gdybym grał Lesley. Więc mam dobry początek i obym tego początku się trzymał. Jest First Blood również gdzieś dla naszej drużyny. A ja przechodzę do farmy. Nie mam pojęcia, gdzie jest Brody. Chłop się w krzakach. Spłynął. Pięknie. Bardzo ładnie Saber. Bardzo ładnie Sivi. Dobry gang. Wezmę sobie tutaj wieżę. Gold Plate'a i od razu Gold Crab. Jazda z nim. Fajnie, ej, mamy dobry początek. To jest zupełnie inna gra niż poprzednie, co? Dobry początek. Nasza drużyna wygrywa. I to jest spoko. Oby tak trzymać. Okej, teraz pora się wycofać. Brody i tak mnie zultował. Ja nie mam niestety ulta jeszcze. Jeszcze Link tutaj jest. Damn, na farcie mi się udało uciec. Dosłownie na farcie. Czwórka przeciwników. Risky as fuck. Okej, mocno mogłem oberwać. W sensie oberwałem mocno, ale przeżyłem, to jest najważniejsze i nie chcę się stąd wycofywać. Co prawda, jeżeli wleci mi tutaj we mnie Link, którego nie ma, bo Link jest na górze, to nie będzie dla mnie zbyt ciekawe, ale właśnie tak jak mówię, Linka nie ma. Ja się healuję też z bazowych ataków, ponieważ posiadam już Endless Battle, więc jak najbardziej mogę tutaj spuszować te minionki.
Ale mu mało HP zostało. To jest one shot dosłownie, troszeczkę więcej obrażeń, jakiś jeden mały nożyk czy coś i on by padł. Więc jest spoko. Jest ta przewaga po mojej stronie jednak, nie? To widać. A proszę, jest tutaj Link. Ależ spłynął. Dobrze, Franco. Bardzo ładnie, Franco Saber. I'm proud of you. Dobra, lecę wspomóc mida, bo to mam już spuszowanego, więc mogę iść na inne linie. Na przykład na mida właśnie. Plus będę bliżej żółwia, bo teraz nasza drużyna będzie brała żółwia, więc jak najbardziej mid i okolice żółwia to jest dobry rejon, że tak powiem. Ależ Saber, ładnie. Okej, teraz pora stamtąd spadać jak najdalej. Ależ spłynęli pięknie. Niestety bot został spuszowany. W każdej chwili można Brody tutaj zejść. I Brody może tutaj nabroić. Więc wycofam się lepiej.
I've got a bullet with your name
Brody jest na dżungli. Dobra. Walić to idę na dolną aleję zbierać farmę.
with the folks
Zaraz Link jeszcze może tutaj wlecieć. Nie, Link jest na górnej alei, spoko. Angela ponownie uratowała Brodiego niestety. Ponownie Angela. Angela trzeci raz uratowała Brodiego i dobił mnie Link. Tego się mogłem spodziewać.
A nie, w sumie to Brody mnie dobił.
Ale dużo farmy na bocie. Lecę po tą farmę z bota. Ej, podoba mi się, że Angela i Link nie grają jakoś ultra dobrze na razie. Oni mogliby robić znacznie więcej. Mimo to, no nie grają wspólnie. Angela broni Brodiego zamiast Linka i Link nie robi takiego rozpierdzielu, że tak powiem. Zbieram farmę. Nie Lorda, Soul, nie Lorda. Powinienem być na górnej alei. Ale skoro jestem już na dolnej, to zbiorę sobie farmę. Ej, w ogóle udało mi się tam wieżę chyba spuszować wtedy, tak? Nie wiem, chyba ją zabrałem. Tak to wygląda. Dobra, weźmy od razu dżunglę przeciwnikom. Link będzie miał mniej farmy, ja mam więcej golda, plus same plusy.
Ale ta Angela jest irytująca. Angela uratowała po raz kolejny przeciwnika, kiedy był prawie pewny kill. Angela gra świetnie. Chcę pochwalić Angelę, bo naprawdę gra bardzo dobrze. Okej, padł Dyrroth i mamy Lorda. SCV zrobił Lorda Saberem, więc pchajmy z Lordem. Pchnijmy Lorda jak najdalej. No nie tym razem, Angelko. Nie tym razem, ręko gadżeta. Pchnijmy Lorda pod wieżę, niech on spuszuje.
Justice has long arms.
Oj, bardzo ładnie Link, jestem w mega niebezpieczeństwie. Mimo to chcę pchać. Nie wiem, czy ja coś zrobiłem, chyba tak. Bezpieczniej będzie się wycofać, być może zabrać dżunglę przeciwnikom. Tak, weźmy dżunglę przeciwnikom. O, jest heal jeszcze jakiś, zajebiście. Mam już dużo HP, więc można dalej pchać. Franco niestety nie przyciągnął tym razem.
Lonely man on his way.
No nie tak z przodu, Soul, nie tak z przodu, bo padniesz, głupio. Na górze nasza drużyna walczy. Udało się zabić go na szczęście. Zaraz Link może w nas wpaść. Udało się zabić kolejnego przeciwnika, zajebiście. Dawaj, dawaj Soul, ciśnij. Pięknie. Nie wiem, czy mi zaraz Link nie wpadnie we mnie, ale jest wieża wzięta. To jest świetna informacja. Tak jest, weźmy mu blue. Dawaj Nowaria, bierz blue. Pięknie, ale on wziął naszego blue, więc jest to... No i tak ma blue Link, no ale spoko. Ja wezmę sobie Gold Craba, żeby mieć jeszcze więcej golda. Bot jest spuszowany, mid chyba też będzie spuszowany, tak to wygląda. Jest Brody, ładnie. No jak on to przeżył? Widzisz? Znowu Angela. <laughs> Angela no jest MVP tej gry, definitywnie. Możemy złapać Linka. Padł, super. Lord? Chodźmy na Lorda. Link nie żyje. A my piątką żyjemy, plus przeciwnicy są spuszowani. Weźmy Lorda. Nie masz retri? Okej. Weźmy Lorda. I tak przeciwnicy są spuszowani. Nie podejdą tutaj.
Plus mamy takie obrażenia, że to retri nie jest niezbędne teraz. Widzisz? No i uciekł. No i sflickerował. Cholera jasna. Dobra. Na spokojnie, na spokojnie. Teraz powinniśmy troszeczkę bardziej defensywnie, że tak powiem, zagrać, bo nie wiadomo, gdzie są przeciwnicy. Plus nie żyje nasz tank, nasz Franco. Więc dobrze będzie teraz właśnie jakoś tutaj pozabierać dżunglę przeciwnikom, być może dalej. Pomimo tego, że już nie potrzebuję jej tak bardzo, to nie chcę dawać tego golda Lingowi, ok? I pchnijmy z Lordem być może? Coś tutaj spróbujmy. Co prawda jest 4 versus 5, nasz Franco nie żyje, ale popsośmy im się troszeczkę tutaj. A być może uda się nawet kogoś zabić. Mega kill i wygrana gierka. Pięknie, widzisz? Clintem gra się łatwiej niż Lesley. Dzięki wielkie za poświęcony czas. Zapraszam Cię już do kolejnego odcinka w środę bodajże o godzinie 15. Pamiętaj o zostawieniu łapy w górę, zasubskrybuj kanał. No i w tym odcinku to już by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.